No elon wszystkim. Wiele osób po ostatnich moich materiałach pyta mnie, w jaki sposób szukam, w jaki sposób rozgrywam memcoiny na Kaspie. Nie będę Wam zdradzał wszystkiego, ale podzielę się z Wami kilkoma rzeczami, kilkoma narzędziami, które mogą być dla Was pomocne, jeżeli chodzi właśnie o szukanie tego typu trendów. Ja więcej rzeczy robię na mojej zamkniętej grupie, no i tak też niech zostanie. Pokażę Wam, jak ja to robię i mniej więcej co gdzie szukam. No i oczywiście to nie jest żadna porada inwestycyjna ani finansowa, ponieważ każdy z Was powinien zrobić tutaj swój indywidualny research, tym bardziej, że są to memy i projekty na bardzo wczesnej fazie, które ja zarówno mintuję, czyli wybijam, jak i oczywiście kupuję też na giełdach. Pokażę Wam m.in. giełdy, które używam do tego właśnie, no i też w jaki sposób lub gdzie możecie właśnie te tokeny sobie wymintować. Z uwagi na to, że też pojawił się pewien scam na właśnie mintowaniu tych tokenów, a że to dzieje się na Telegramie, to tak jak już zwracałem wiele razy uwagę na to, trzeba być bardzo i to bardzo ostrożnym, jeśli chodzi właśnie o poruszanie się na Telegramie, bo tam jest dużo fejkowych właśnie aplikacji. Ten materiał pomoże Wam się ustrzec przed tego typu właśnie tu zagrywkami nieczystymi, jeżeli chodzi o użytkowników na Telegramie. No i też wskażę Wam ewentualne narzędzia, którymi możecie się wspomagać, robiąc swój indywidualny research. Także krótkie intro i lecimy. Oczywiście na samym początku zachęcam do tego, aby wejść na mój kanał, zasubskrybować go. Tutaj macie taki przycisk właśnie gdzieś subskrybuj, także będę mega wdzięczny, jeśli to zrobicie. Ja tutaj walczę o nowych subskrybentów, jak i oczywiście osoby, które mnie oglądają, a jeszcze nie subskrybują. Fajnie by było, jeśli przyciślibyście właśnie tutaj przycisk subskrypcji. Będę też mega wdzięczny, jeśli chodzi o komentarze pod filmami. Najaktywniejsze osoby będą mogły się spodziewać też jakiegoś tam od czasu do czasu airdropa. Przejdźmy jeszcze teraz na bloga. Jeżeli chodzi o bloga, no to znajdziecie go pod adresem marekporwol.pl. No i tutaj jak zjedziecie na sam dół, to znajdziecie najnowsze artykuły, które dla Was przygotowałem. Oczywiście jest tego tutaj sporo. Jeśli chodzi o to, też zachęcam, by się tutaj z tym zapoznać. Są m.in. launchpoole, są informacje na temat airdropów, są tutoriale, instrukcje, poradniki. Także jeżeli macie ochotę, zapraszam tutaj też. Oczywiście, jeżeli chodzi o giełdy, z których korzystam, no to tutaj też coś takiego znajdziecie.
Często włącza się tu język angielski, ale w moim wypadku, nie wiem jak u Was, możecie dać znać, ja to muszę przełączać na język polski. No a teraz przejdźmy już tutaj na strony, które chcę Wam właśnie pokazać. Jeżeli chodzi o przypadek skamu tutaj właśnie gościa, któremu się to przytrafiło, no to zobaczcie tutaj, co się gościowi wydarzyło. Tutaj gość stracił wszystko. Miał 8 xów na Konanie, 6 xów na Burcie, miał właśnie tego Kasjaka, miał Kaspi i Nacho, no, czyli te najpopularniejsze tokeny. No i tutaj on po prostu zaufał jakiemuś gościowi na Telegramie i odpalił sobie Kasper Bota, tak jak tutaj widać. No i po prostu to był fejkowy bot. I tutaj na samym dole macie oczywiście informację, żeby bardzo mocno uważać na te portfele, uważać co robicie, sprawdzać 2-3 razy. Lepiej też zadać pytanie gdzieś komuś sensownemu, kogo znacie, niż przypadkowym ludziom, bo te osoby zazwyczaj na różnych takich kanałach tylko i wyłącznie czyhają i czekają na to, żeby Tobie pomóc stracić właśnie twoje hajsy. Ja też tutaj napisałem taki komentarz, żeby oczywiście patrzeć na kilka rzeczy, które mogą Wam pomóc się zabezpieczyć przed tym. Link też do tego znajdziecie w opisie filmu. Podstawową stroną, jaka dotyczy właśnie Kaspy, jest coś takiego jak kasbay.org. Oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. Jeżeli chodzi później o inne rzeczy, no to mamy tutaj Explorera. To jest taka podstawowa strona kompendium wiedzy na temat Kaspy. Tutaj mamy coś takiego jak KRC20 Tokens. No i tutaj jesteśmy w stanie przejrzeć właśnie tokeny, które się pojawiają na tej Kaspie. Nacho Wam pokazywałem, ponieważ to kupowałem. Kupowałem też Kaspers. Kupowałem też tutaj tego DogK. Oczywiście wiele z tych tokenów jest bardzo ryzykownych, ale tutaj możecie sobie sprawdzić socjale, jeżeli chodzi o niektóre z tych tokenów. Tak jak wiecie, ja mam Kaspi. No to na przykład zobaczcie, tutaj macie przeniesienie do Telegramu, macie też normalnie stronę tego projektu. Odtąd można zacząć właśnie ten research. Widzicie, tych tokenów pojawia się tu wiele. <laughs> Token, zobaczcie, shit, <laughs> baka. Jest tego naprawdę sporo. Ja bym tak też tych tokenów na oślep nie mintował, ponieważ ja ogólnie zanim coś wymintuję, no to zastanawiam się, czy to w ogóle robić, to raz, plus śledzę trochę Twittera, jak i śledzę to, co się tam wokół tego tworzy.
Czym więcej będzie tu tych rzeczy się pojawiać, tym więcej skamów będzie się wydarzać, więc oczywiście Was przed tym uprzedzam, bo jest to dość ryzykowna zabawa, jeśli chodzi o to. Także to macie takie kompendium wiedzy. Później oczywiście przyda nam się tutaj giełda CoinEx, która jest partnerem tego właśnie odcinka. Jeżeli chodzi o giełdę CoinEx, no to dużo tokenów właśnie na Kaspie ląduje na tej giełdzie. Między innymi ja też z tej giełdy korzystam. Jest jeszcze kilka innych giełd, też Wam pokażę, gdzie można korzystać, ale ja korzystam tutaj na CoinExie z uwagi na to, że dość szybko te tokeny są tutaj listowane. No i też dodatkowo, tak jak tutaj widzicie, jeżeli macie tokena CET, możecie brać udział tutaj właśnie w miningu tych tokenów, które się pojawiają. Ja też taki udział biorę i tu na przykład, jeżeli przejdziemy właśnie na tą akcję z CoinExa, no to widzimy, że będzie możliwość brania udziału od 24. Ja już tutaj zdeponowałem moje cety, mam tego 30 tysięcy, zobaczymy tak naprawdę, ile mi się uda tych konanów tutaj wydobyć. Więc oczywiście zachęcam do tego, aby założyć konto z mojego linku, link w opisie tego filmu. Dodatkowo też macie tutaj newcomers bonusy. Jak będziecie więcej tradować, to będziecie otrzymywać właśnie tutaj cashbacki, więc wydaje mi się, że jest to całkiem fajna oferta. Pokażę Wam troszkę, co tutaj się zadziało, żebyście widzieli po prostu, że tutaj cały czas coś się fajnego dzieje. Jeżeli chodzi o moje liquidity mining, bo tak po części to można nazwać, no to ja standardowo mam tutaj 500 dolarów w Kaspie, nazbierałem już w sumie FB aż do 800 dolarów, ciągle tutaj uśredniam cenę i troszkę tego dokupuję. Mam tego BCC Coina, to akurat troszkę spadło, ale to mnie nie przejmuje. Ja tutaj sobie korzystam. Jeżeli chodzi o zarobki, no to tutaj kształtują się one właśnie w takiej formie, na przykład CET 60 centów, FB $1,50, bo tam dość sporo jest tych ruchów, też jak widzicie mam tą pulę większą. Jeżeli chodzi o tokeny, jakie na ten moment posiadam na spocie, no to tutaj możecie sobie zobaczyć, że troszkę właśnie faktycznie bawię się tymi memcoinami na właśnie Kaspie. No i kupowałem Kasper i dokładnie kupiłem 1 359 000 tego Kasper chyba za 600 dolarów. Na ten moment jest to 1600 dolarów, a było już 2400, także zrobiło to 4x. Ale ja to mam zamiar trzymać trochę długoterminowo. Ogólnie, jeżeli chodzi o Was, no to musicie wyciągać wkład. Nie ma opcji, że tego nie zrobicie. Najlepiej jest wyjąć wkład, ustawić stop lossa i po prostu jak cena tych tokenów spada, no to Wam się sprzedaje i ewentualnie odkupujecie to niżej lub wyciągacie tyle, ile po prostu tam włożyliście. I tak można się bawić, wtedy nigdy Wam się nie skończy kapitał i też nie ponosicie takiego ryzyka i później też nie będziecie mi pisać w komentarzach, że straciliście czy coś się tutaj nie udało. I tak jak widzicie, mam Kaspra, mam tutaj Kaspi, mam Nacho, mam Conana, no i mam takiego jakiegoś Burta, no i mam też kilka innych tokenów. A teraz jeżeli chcecie w ogóle widzieć, które tokeny z Kaspy pojawiają się na giełdzie CoinEx, no to wystarczy oczywiście tutaj przejść w Market, klikacie sobie Market, no i dajecie Market Overview, no i tutaj szukacie coś takiego jak Zones, ale tutaj już jak widzicie pojawiła się Kaspa. Klikacie Kaspa, no i tutaj znajdziecie wszystkie tokeny, które są listowane na Kaspie. I tak jak widzicie, tych tokenów tu jest trochę nowych. Oczywiście można sobie to też dodać tutaj do ulubionych, nie ma problemu, można kliknąć gwiazdeczki. Ja jeżeli chodzi o tego na przykład KDO, no to dodawałem informację na Telegram, że to mintuję. Udało mi się to wymintować i wychodzi na to, że od razu na listingu mam 100% więcej, bo ja mintowałem to za 0,3 czy 0,35, a tutaj mamy 0,75. Oczywiście ja mówię 0, ale tu jest kilka zer, nie będę dyktować tych zer. I teraz patrząc tutaj na ten właśnie token, no to możemy przejść tutaj do tradingu, możemy sobie wybrać tutaj właśnie trading market na samym dole, dajemy trade, no i możemy zobaczyć, jak ten wykres wygląda, a czasem wygląda bardzo dziwnie, więc tak jak Wam mówię, trzeba na to uważać. I tak jak widzicie, tutaj nawet cena została spompowana do 0,8, dajmy 15 minut, będzie trochę lepiej widać. No i tutaj po prostu jest podbicie, cashowanie, podbicie, cashowanie. Widać po prostu, że ludzie to zaczynają sprzedawać. Ja to mam kupione dużo, dużo niżej. Mam tu na ten moment 100%, więc coś mogę sprzedać, wyciągnąć część wkładu lub cały, no a resztę mam zamiar trzymać. Jeśli o Conana, to tutaj wydarzyło się parę dziwnych rzeczy, dlatego ta cena dość mocno spadła. Tutaj akurat nie widać moich zakupów, które robiłem, ale ja to kupowałem gdzieś tutaj i chyba coś tu dobierałem. Jeszcze to sprawdzę na telefonie. Zresztą tutaj powinno widać moje ostatnie zakupy. Trade history. No tak, widzicie tutaj 4, 4, 5, 7, 5, 7, 4, 4. Tutaj skupowałem trochę tego Conana. No i to wygląda w taki sposób, jeżeli chodzi o ten wykres. Ja też daję czas temu się po prostu wykrwawić. Jeżeli chodzi właśnie o Burta, no to on tutaj zaczyna sobie rosnąć. Ja Burta obserwowałem od samego początku, od listingu, no i to skupiłem go tutaj. No jak widać troszkę rośnie, zobaczymy, co tak naprawdę będzie tutaj dalej, bo to rozgrywa się tutaj faktycznie minutowo. Jeżeli faktycznie łapie to hype, no to cena zaczyna rosnąć, więc warto też dać sobie jakieś take profity lub stop lossy, żeby po prostu nie przegapić tej okazji, bo może tutaj być szybka akcja.
I tak jak mówię, ja nie jestem doradcą, żeby Wam doradzać, co macie robić z własnym hajsem. Ja po prostu zacząłem się tutaj tymi meme coinami bawić. Jeżeli chodzi później właśnie o DOGK, no to on też sobie tutaj spada. Tu jeszcze jest czas, żeby się trochę zainteresować, ale nie wiem w ogóle, co to jest za projekt. Później mamy tego Nacho, to jest jeden z projektów, który jest dość mocno popularny, no to widać, że tu już coś się więcej podziało. No i później mamy oczywiście jeszcze Kasper. Kasper też dość sobie fajnie radzi. On tu cały, cały czas rosnął, teraz tu coraz większe ruchy się robią, no ale zobaczymy, czy to zostanie wybite do góry. No i to by było tyle, jeśli chodzi właśnie o te tokeny i o giełdę CoinEx. Także jeżeli ktoś chce mieć dostęp do stop lossów i do tego typu akcji, no to możecie to robić tutaj na giełdzie CoinEx. Jeżeli chodzi o właśnie szukanie tokenów na DEXach, no to mamy coś takiego jak kas.fyi i tutaj mamy KRC Tokens. To jest oczywiście też dashboard, to jest Explorer. Tutaj możemy szukać transakcji, możemy wszystko widzieć, co się dzieje na Kaspie, ale mamy tutaj KRC20 Tokens, no i tutaj możemy znaleźć te najbardziej trendujące tokeny. I tak jak widzicie, na pierwszym miejscu jest Nacho. On już tu ma market cap 65 milionów, więc bardzo szybko tutaj doszedł. KDAO to jest nowość, ma 11 milionów, Kasper 34, Conan tutaj ma 8, Bird 8, no i DogK ma tutaj 20, ale tutaj jest taka informacja, że tu był premint na 10 miliardów DogK. Wydaje mi się, że to znaczy, że ktoś sobie tam z teamu wymintował tokeny jeszcze przed możliwością mintowania tutaj przez tego bota. Tutaj nie było premintów i na to też bym zwrócił uwagę właśnie. Supply, też mamy oczywiście supply, ile tego tak dokładnie jest. Mint, ilość holderów, też tutaj coś nam może po prostu powiedzieć. Tutaj mamy Kaspi, mamy czas, tak jak widzicie 38 dni, tutaj już jest 115, tutaj jest dopiero 2 dni, więc to działa po prostu w taki sposób, że możecie tutaj sobie znaleźć zarówno ticker takiej kryptowaluty, jak i oczywiście zobaczyć, jak to performuje. Widzę, że tutaj się pojawiły jakieś Trumpy, dziwne rzeczy, nie wiem, ja tego typu rzeczy nie rozgrywam, chociaż kto wie, może jak mnie zainteresuje, to coś kupię. Dodatkowo tutaj, jeżeli ktoś już ma portfel, a to też znajdziecie link w opisie tego filmu do portfela właśnie tego Kasware, no to tutaj jest możliwość Przy tradowania. Portfel Kasware wygląda tutaj w taki sposób. No i tym można tutaj tradować różne rzeczy. Jak widzicie, ja też tu testowo różne rzeczy robię, jakieś mintowania, kupowania, bo próbowałem to tutaj rozgryźć. No jest też strona coś takiego jak Change Finance, coś takiego, też link w opisie, żebyście nie pomylili się właśnie. I tutaj Kaspę można zamieniać właśnie na inne tokeny. Tutaj zaznaczacie token on Kaspa, no i możecie sobie tradować bezpośrednio z tego portfela. Ale tutaj na tej aplikacji, na tym deksie nie ma wszystkich tokenów. Są jakieś też dziwne, więc to oczywiście warto jest sprawdzić, zanim cokolwiek kupicie. Róbcie swój DYOR. No i teraz przejdziemy jeszcze do możliwości właśnie zakupu tego przez bota. Ale żeby zrobić to, no to tutaj, jeżeli jak już macie portfel właśnie Kasware, no to przechodzicie na adres, wybieracie tutaj kropeczki, dajecie Export Private Key i to Wam będzie potrzebne do tego, by odtworzyć ten adres w bocie na Telegramie. Oczywiście tutaj tworzycie taki portfel testowy, który nie będzie zawierał dużo środków, z uwagi na to, że można trafić na jakiś wałek i jakby Wam portfel został wyczyszczony, to w taki sposób warto się ustrzec przed tym, że po prostu stracicie dużo hajsu. A jak wiecie, to działa podobnie jak MetaMask. MetaMask padał ofiarą różnych ataków często i tutaj może wydarzać się to samo, więc już prewencyjnie Wam mówię, że musicie na to uważać. No i teraz, jak już macie ten private key, no to musicie odpalić bota. Bota odpalacie na Telegramie. No i tutaj, jeżeli chodzi o Telegram, no to jest coś takiego jak Casper the Guardian Bot. Tutaj jest oficjalny kanał, więc tutaj oczywiście można dołączyć do tego kanału. Widzicie, jak tu się wszyscy nakręcają, ale też trzeba z tym oczywiście uważać, żeby nie kliknąć przypadkowo jakiegoś dziwnego linka na tym kanale. Jeżeli chodzi o mnie, no to ja na Discordzie tutaj stworzyłem całą instrukcję krok po kroku, jak należy właśnie założyć taki portfel. Macie też tutaj adres do wtyczki. Ta wtyczka też w opisie tego filmu. Jest coś takiego jak KasTools, to też się przydaje. Jest właśnie link do Casper Bot. No i tutaj ten link jest legitny. Mi się nic nie stało, odtworzyłem tam portfel, handluję, działam, więc jest ok. Także ten link też znajdziecie w opisie tego filmu. Jeżeli chodzi o instrukcję, no to odpalasz sobie takiego bota, czyli klikasz to i odpalasz. No i później oczywiście, jeżeli chodzi o tworzenie tego portfela, no to robisz to już w Telegramie. Dajesz otwórz, no i tutaj w Telegramie pojawia się coś takiego.
Na samym początku pokażę Ci się, że możesz tutaj na przykład wygenerować 10 adresów, ale ja bym tego nie robił. I tutaj najpierw wybierasz bota, którym chcesz handlować. Ja handluję botem numer 1, ale będę się przerzucać na inne. Chyba lepiej jest wybrać takiego bota, który ma tutaj mało właśnie tych użytkowników, więc jest szansa, że on będzie działał szybciej. No ale można wybrać na przykład bot numer 7. No i tutaj dajecie rozpocznij i w tym momencie macie możliwość właśnie zaimportowania klucza. Dlatego ja importuję klucz, żeby ten bot nie miał możliwości tutaj zobaczenia czy wpływu na wygenerowany klucz. Ja wiem, że to może się tutaj z bezpieczeństwem gryźć, no ale wolę tutaj zaimportować klucz niż go wygenerować w aplikacji. No bo możecie dać sobie wygeneruj i wtedy wygeneruje Wam się adres, tak jak widzicie, i dostaniecie swój private key, ale moim zdaniem lepiej jest właśnie zrobienie tutaj importu, więc ja daję disconnect i teraz klikając później start macie możliwość importu adresu, no i tutaj Was zapyta o dodanie private key. Jak Was już zapyta o tego private key, no to później już możecie normalnie tym botem handlować. No i przechodzicie później właśnie na listę tych botów. No i tak jak mówiłem, ja mam bota numer 1. I teraz ja mam tutaj pokupowane różne rzeczy, jeżeli chodzi o mój adres. Tutaj mam balans Kaspy, tutaj są tokeny, które właśnie używam, czy które sobie kupiłem lub wymintowałem. Możecie dać refresh balance, no i tutaj też będzie Wam się odświeżać. I teraz wszystko, co Wam potrzebne, żeby tutaj działać na tym bocie, no to macie tutaj w tej zakładce. Tutaj z tej listy interesuje nas parę rzeczy. Możecie dać transfer KRC20 tokens, czyli tutaj jeżeli macie jakieś tokeny KRC, no to możecie je przesyłać w inne miejsce, między innymi na przykład na giełdę CoinEx. Jeżeli chodzi później właśnie o transfer Kaspy, no to też Kaspę możecie z tego portfela wysłać sobie gdzie chcecie. Klikamy transfer, no i tak jak widać, ja mam tyle Kasp, mogę wybrać, że na przykład 100 sztuk. Klikam, no i teraz powinienem podać adres. Oczywiście jak chcę to anulować, to nie robię tutaj nic. Ale jeżeli bym chciał wysłać tokeny KRC20, to tak samo klikam to, wybieram na przykład tutaj ticker, powiedzmy, że chcę wysłać BURT, więc klikam BURT. No i teraz mogę też wybrać ilość 100 sztuk i adres. Tak to działa, tak działa ten bot, jest to dość proste. Jeżeli chodzi o trending, no to tutaj jak klikniemy to, Czekajcie, jeszcze raz. Trending, no to klikniemy to i mamy trendujące tokeny. Mamy oczywiście, zobaczcie, KDAO, czyli pierwszy token, który ostatnio został wymintowany, jest Nacho, jest Kupa, <laughs> Kupa, jest jakiś Joran, jest Kasper, one tutaj troszkę spadły, tak? No i tutaj możecie sobie dać check progress. I teraz macie na przykład KDAO. No i tutaj możecie sprawdzić, co tak naprawdę się dzieje, czyli max supply, limit per mint, jak to tutaj wyglądało, no i że zostało 100% wymintowane. Jeżeli sprawdzimy Nacho, no to też mamy podstawowe informacje. Mamy na przykład Kasper, to też już jest wymintowane. Zobaczmy tą kupę. Kupa, no tu zobaczcie, to można jeszcze mintować i zostało wymintowane 25%. Więc na próbę taką kupę to sobie tutaj spróbujemy wymintować. No i teraz tutaj, jeżeli byśmy chcieli właśnie coś sprzedać lub kupić, no to dajemy marketplace. No i tutaj możemy już działać na marketplace. I widzicie, tutaj są tokeny, które już zostały w 100% wymintowane. Na przykład KDAO. No i tutaj macie cenę. Macie na przykład 0,054 kaspy. To jest kaspa, bo to handlujemy tutaj kaspą. I możecie tutaj sobie oczywiście kliknąć i zakupić. Ale jak to już jest na giełdzie, to warto tutaj przeliczyć sobie i porównać tą cenę. Zobaczcie, tutaj na przykład jest 200 milionów za 108 kaspy. A 108 tysięcy kaspy, także tutaj ciężko będzie to ogarnąć. Zobaczmy, czy tutaj była oferta 570 kaspy, na przykład 1 milion KDAO. No i macie też takie informacje i później dajecie, że albo chcecie to kupić, albo nie. No ja daję cancel, bo nie chcę. No i to wygląda tak, jeżeli chodzi o marketplace. Jeżeli mamy listingi, to dajemy my listing. No i możemy tutaj dać create, czyli wystawić ofertę, możemy dać view i możemy dać historię. View, tutaj widać moje aktywne właśnie listingi. Jak widzicie, ja mam te wystawione 100K KDAO za 80 KASP. Może się sprzeda, a może nie. Tutaj jest historia. Nie mam historii, bo mam tylko i wyłącznie jednego takiego tokena. No i tutaj też macie, za ile to zostało wylistowane, jakieś ID, cancel, można dać close, tego też nie dotykam. I teraz, jeżeli chodzi o mintowanie, no to tutaj interesuje nas oczywiście mint. Klikamy mint i wybieramy ticker. No i teraz gdzie jest tutaj ta kupa? Kopa. Zobaczcie, dajemy KOOPA. No i mamy tutaj quantity. Teraz jeżeli chodzi o jeden mint, no to mintujemy 10 tysięcy kopa. I jeden mint prawdopodobnie nie można tyle. Zobaczcie, minimum jest 20 mintów. Więc dajemy jeszcze raz, wybieramy kopa.
Wybieramy 20 mintów. No i teraz mamy możliwość wybrania fee, po którym chcemy to wymintować. No i tutaj low fee to jest 0,2 kaspy. Tutaj mamy jeszcze medium i mamy high. Ja za tutaj wybiorę low. No i mamy coś takiego. Oczywiście jeszcze zobaczcie, tutaj pojawia się reklama. No i mamy tak, mamy kopa, mamy tokens per mint, czyli 10 tysięcy, mamy 20 mintów, wymintuje mi się 200 tysięcy kopa, zapłacę za to 20 kas, jakiś kas per bot fee jest 2 kas, no i tutaj jest fee, no i podsumowanie 22 kaspy, tyle zapłacę za tą kupę. Więc klikam, jeżeli chcę, to klikam confirm. I jak kliknąłem confirm, no to tutaj po chwili pojawi mi się pasek progresu, który właśnie mintuje te tokeny. No i tak jak widzicie, na razie wymintowane zostało tutaj 5%, no ale tutaj trzeba chwilę poczekać, żeby to wszystko zostało wymintowane i dodane na adres. I później jak już chcemy sprawdzić, ile się nam wymintowało, czy wszystko jest ok, no to oczywiście klikamy balans. I tutaj już widać, że mamy tutaj kupy 80 tysięcy wymintowane. Tak wygląda mintowanie poprzez właśnie tego bota. A teraz jeszcze można sprawdzić, gdzie na giełdach znajdują się dane tokeny. Także przechodzimy na przeglądarkę i tutaj jeżeli mamy KRC token 20, no to zobaczcie, przejdziemy tu. Jeżeli klikniecie tutaj na przykład tego tokena KDAO, otworzycie sobie tutaj dane, no to na samym dole macie możliwość zobaczenia podglądu, gdzie to jest listowane.
Przy okazji tworzenia materiału chciałem Wam przekazać informację na temat aplikacji Zen. Oczywiście Zen jest partnerem mojego tutaj dzisiejszego odcinka. Tutaj znajdziemy przede wszystkim przedłużona gwarancja. Jeżeli kupujemy jakieś produkty AGD, RTV w sklepach kartą Zen, mamy okazję tutaj skorzystać z przedłużonej gwarancji. Dodatkowa ochrona przez kolejne 12 miesięcy. Twój sprzęt elektroniczny jest objęty ochroną AXA, a przedłużona gwarancja obowiązuje automatycznie dla każdego urządzenia, za które zapłacisz kartą Zen Mastercard. To jest bardzo fajna informacja. Dodatkowo tutaj mamy jeszcze natychmiastowy cashback. Także korzystając tutaj z aplikacji i ze sklepów, które są tam wymienione, między innymi MediaMarkt, Euro AGD, Allegro, tego tu jest naprawdę sporo, macie okazję otrzymania właśnie natychmiastowego cashbacka, czyli po zapłaceniu kartą otrzymujecie od razu cashback na wasze konto Zen.
Też to jest bardzo ciekawe rozwiązanie. Z innymi cashbackami trzeba często czekać dłużej na ten cashback. Ochrona zakupów. Jeżeli byście coś kupili, a wysłane by do Was zostało coś dziwnego, no to tutaj macie dodatkową ochronę za pomocą karty Zen. Dzięki temu, że założycie sobie konto na aplikacji Zen i wpiszecie kod KBZEN, otrzymacie 60 dni Platinum gratis. To by było tyle, jeśli chodzi o tą reklamę. Dzięki za uwagę, a teraz wracamy do materiału.
Tak jak widzicie, jest to listowane na Kasperbocie. Tutaj jest volume 843 tysiące. No i jest listowane na Coinexie. Dlatego ja też tutaj wybrałem tego Coinexa. Jeżeli chodzi o inne tokeny, na przykład Nacho, to tutaj on jest listowany w kilku innych miejscach. Czyli mamy tego właśnie Change. Tutaj jest listowany, jest na Kasperbocie, jest też na Coinexie, jest na czymś takim jak Pionex. To akurat też tą giełdę mam, więc jeżeli chcecie to założyć, no to link znajdziecie w opisie tego materiału. I jeszcze tutaj mamy dodatkową jedną giełdę, ale już nie pamiętam, to chyba Kasper był tam listowany, więc tutaj zobaczymy. Tak, zobaczcie, mamy Coinexa, mamy Kasperbot, no i mamy tutaj XT. Problem tylko taki jest z XT, że fajnie mieć tam konto, fajnie coś tam porobić. Ceny często, tak jak widzicie, są trochę niższe, ale jeżeli chodzi o wypłaty, to to trochę wolno chodzi. Myślę, że to ta giełda powinna polepszyć. Zresztą też widać, gdzie jest największy obrót. Największy volume jest na Coinexie. Dlatego moim zdaniem warto tutaj skupić się na Coinexie, ale mieć też tego typu giełdę. Z tych jeszcze dodatkowych giełd była jeszcze jedna, była giełda LBank, ale tutaj zaraz Wam pokażę, który token tam jest listowany. Ten DOGK jest na LBanku. On też już wszedł oczywiście na Coinexa, bo to po kolei leci, więc na tych trzech giełdach bez problemu można sobie podziałać. To by było tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że będzie dla Was pomocny. Napiszcie w komentarzach, czy jest ten materiał dla Was pomocny. No i nie zapomnijcie też zostawić tutaj łapeczki do góry, zasubskrybować kanału. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!